W tym odcinku poruszę temat celów, mianowicie tego, czym są, jakie są ich funkcje oraz w jaki sposób je formułować. Ale nie będzie to jedyny temat, ponieważ dodatkowo opowiem Ci o ciemnej stronie programów motywacyjnych, o niedoskonałościach modelu SMART oraz dlaczego najwięcej, najszybciej i najtaniej to najczęściej nie najlepiej. Cel firmowy będzie czymś, do czego jako organizacja dążymy. Cel będzie pewnym stanem, układem, którego osiągnięcie zależy od wielu czynników zewnętrznych i wewnętrznych. Dla menadżera jednym z podstawowych działań będzie to, aby cele tworzyć, kontrolować progres w ramach ich realizacji oraz optymalizować zasoby, które są potrzebne, aby znaleźć się tam, gdzie znaleźć się chcesz. Pytanie, jaką wartość mają cele, ma taki sam sens jak pytanie, jaką wartość ma życie. Otóż ani jedno, ani drugie nie ma wartości. Jedno i drugie samo w sobie jest wartością. Człowiek z definicji musi żyć, tak samo jak firma z definicji powinna posiadać cel. No dobrze, więc przejdźmy do funkcji celów. To, dlaczego cele, nie tylko te firmowe, są tak istotne, wynika z ich funkcji. Po pierwsze, cele pomagają określać, co w danym momencie jest najważniejsze. Po drugie, ułatwiają kontrolę pracy, czy też jej postępu oraz poprzez odpowiednio ustanowione, opisane cele można motywować pracowników. No więc co to znaczy, że cele pozwalają nam łatwiej określać priorytety? Otóż musimy zwrócić uwagę na prosty fakt, mianowicie na to, że zasoby firmy są ograniczone i niezależnie czy mówimy o fabrykach, samochodach, pieniądzach czy czasie, wszystko kiedyś się skończy. W podziale skończonych zasobów cele stanowią punkt odniesienia, wskazują na to, co jest najważniejsze. Jeśli znamy priorytety, wiemy, które zasoby wykorzystamy, w jakim zakresie i kiedy. Odpowiednio określony cel służy więc ukierunkowaniu i koordynacji pracy jednostek, zespołów, działu czy też całej organizacji. Należy pamiętać, że w kontekście priorytetów cele będą miały realny wpływ tylko wtedy, gdy pracownicy będą wiedzieli, co mają osiągnąć, skąd startują oraz gdzie na koniec sprintu, miesiąca czy też kwartału udało im się dojść. Dobra, przejdźmy dalej. Więc co to znaczy, że cele pełnią funkcję kontrolną?
Niezależnie czy mówimy o celach rocznych, kwartalnych czy celach w ramach sprintu, jesteśmy w stanie kontrolować postęp, jeśli osadzimy cele w czasie i gdy porównamy nasze założenia z rzeczywistymi wynikami. Wtedy też będziemy mogli zidentyfikować zarówno obszary sukcesu, jak i te, które wymagają poprawy. Co to znaczy, że cele pomagają w motywowaniu pracowników? No więc mówi się, że cele powinny motywować pracowników i menadżerów. No i przyjętym jest to, że można te, ten wzrost motywacji osiągnąć głównie poprzez powiązanie realizacji celów z finansowymi czy też niefinansowymi gratyfikacjami. W mojej opinii tego rodzaju zabiegi są korzystne, ale w bardzo specyficznych sytuacjach. Źle zaprojektowane systemy premiowe mogą rodzić napięcia, niekorzystnie wpływają na późniejszą możliwość przewidywania poziomu realizacji celu, mogą się przyczynić do wypalenia zawodowego, a w skrajnych przypadkach rodzić sytuację, kiedy ludzie zaczynają grać nieczysto, a kadra zarządzająca daje na to ciche przyzwolenie, ponieważ każdy wie, że odpowiednio wysokie wyniki finansowe przełożą się na pokaźne premie. Konsekwencje takiego programu motywacyjnego, na którym można zyskać za dużo, mogą być fatalne, o czym przekonały się choćby takie firmy jak Sears, Uber czy Wells Fargo. No więc kończąc omawianie punktu trzeciego, czyli funkcji motywacyjnej celów, należy dodać, że cele odegrają taką rolę tylko i wyłącznie wtedy, gdy pracownicy oraz menadżerowie będą oceniali je jako możliwe do realizacji. Przy czym co to znaczy możliwe do realizacji, czy też realistyczne? O tym za chwilę. Kluczowe jest też to, aby system motywacyjny był ukierunkowany na długoterminowy rozwój firmy, jak wszystkie inne działania w firmie, co podkreślam już od pierwszego odcinka, a nie jedynie na krótkoterminową maksymalizację zysków czy też zaangażowania. I teraz, aby cele pełniły swoje funkcje, czyli aby wskazywały, co jest najważniejsze, można było poprzez nie kontrolować pracę, a dzięki nim motywować pracowników, muszą być odpowiednio sformułowane. To znaczy, muszą być precyzyjne, osadzone w czasie, ilościowe oraz osadzone w pewnym kontekście, na przykład w kontekście rynku albo w kontekście geograficznym. Pierwszym krokiem jest jasne określenie treści celu, czyli co to znaczy to coś, co chcę osiągnąć. Na przykład firmy bardzo często dążą do polepszenia jakości obsługi klienta. Większość menadżerów zapytanych, czy warto o nią dbać, odpowie, że oczywiście jest to jedna z podstawowych spraw.
Tylko co to właściwie znaczy zwiększyć jakość obsługi klientów? Czy będzie to na przykład poprawa średniej oceny konsultanta w ankietach zadowolenia? Czy raczej będziemy ją definiować poprzez zmniejszenie średniej ilości maili potrzebnych, aby rozwiązać zgłoszony do supportu problem? Albo może w naszym przypadku jakość obsługi klienta będzie związana ze wzrostem liczby osób, które po kontakcie realizują zakup. Więc jak widać, cel taki jak zwiększenie jakości obsługi klienta wymaga szczegółowej definicji, aby mógł efektywnie pełnić funkcję priorytetyzującą, kontrolną i motywacyjną. Podobna zasada dotyczy poprawy konkurencyjności, zwiększenia satysfakcji klientów, poprawy wydajności pracy, a nawet poprawy stosunków małżeńskich. Czyli pierwszym zadaniem jest to, aby określić, co to jest to coś, do czego dążymy, a następnie jak będziemy to mierzyć. Stąd element drugi. Pytanie, ile chcemy osiągnąć? Tylko wtedy, gdy cel jest sformułowany w sposób mierzalny, możesz być pewny, że będziesz w stanie go kontrolować i monitorować. Gdyby wziąć na przykład wspomnianą jakość obsługi klienta, należałoby zapytać na przykład, jakie wskaźniki wpływają na jakość obsługi klienta w naszym przypadku? Ile wynoszą dane wskaźniki teraz, a ile powinny wynosić, albo dla których klientów ten wskaźnik nie może spaść poniżej określonego pułapu. Podczas definiowania wysokości celu trzeba zwrócić uwagę na powszechne błędy, czyli błąd maksymalizacji oraz błąd minimalizacji. Cele maksymalizacyjne to takie, które mówią na przykład o osiągnięciu maksymalnego udziału w rynku albo najwyższego zadowolenia klienta. Z kolei cele minimalizacyjne dążą do na przykład osiągnięcia minimalnych kosztów pozyskania klienta lub wytworzenia oprogramowania w jak najkrótszym czasie. Problem jest taki, że ostatecznie nikt nie jest w stanie określić, czy właściwie udało nam się to osiągnąć, czy też nie. Bo skąd wiadomo, czy naprawdę pozyskujemy klienta najtaniej, jak to możliwe, albo produkujemy oprogramowanie w najkrótszym możliwym czasie. Mało tego, nawet jeśli pozyskujemy klienta najtaniej ze wszystkich firm na rynku, to i tak nadal nie możemy mieć pewności, czy rzeczywiście jest to najtaniej. Zatem, aby cele ułatwiały skupienie się na tym, co najważniejsze, ułatwiały kontrolę i rzeczywiście motywowały, nie mogą być celami maksymalizacyjnymi albo minimalizacyjnymi. Następnie należy umieścić cel w czasie.
Czyli musimy wiedzieć, do kiedy cel ma być zrealizowany lub ewentualnie, ale nadal, jak długo może czy też ma trwać. Ostatnim elementem, który trzeba wziąć pod uwagę, jest kontekst. Co mam na myśli? Otóż, jeśli Twoja firma, tak jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent innych firm, chce być liderem, musisz wiedzieć nie tylko w czym, ale również gdzie, ponieważ zupełnie inaczej będzie wyglądała praca, jeśli Twoją ambicją jest to, aby stać się wspomnianym liderem sprzedaży na przykład ołówków o twardości dwa B w południowo-wschodniej części powiatu gnieźnieńskiego, a zupełnie inaczej, gdy chcemy być najwyżej wycenianą firmą w Polsce zajmującą się sprzedażą artykułów papierniczych do firm. Dlatego też przy definiowaniu celu pamiętaj, aby określić kontekst, w którym będziesz go realizował. Podsumowując, aby skutecznie definiować cele, pamiętaj o następujących kwestiach. Cele muszą być precyzyjne. Unikaj ogólników, niejasnych sformułowań, postaraj się uchwycić najważniejsze czynniki, które mają wpływ na realizację celu. Pamiętaj, aby cele były mierzalne, a idealnie nie tylko wyrażone poprzez wzrost lub spadek jakiejś wartości, ale również zawierające informacje, ile ta wartość wynosi aktualnie oraz ile ma wynosić w przyszłości. Dodatkowo zwróć uwagę na to, kiedy oraz gdzie cel ma być zrealizowany. Zatem można powiedzieć, że cele muszą być pcik, precyzyjne, czasowe, ilościowe oraz kontekstualne. Tylko cele, które uwzględniają wymagania pcik, mogą wskazywać na priorytety, pomagać w nadzorowaniu pracy i motywować zespół. Często mówi się o tym, że cele muszą być SMART. Oczywiście SMART ma swoje zalety, jednak niech te zalety nie przesłaniają nam jego wad. Oczywiście każdy słyszał o SMART i wie, jak rozwinąć ten skrót, a przynajmniej tak mu się wydaje. I to jest pierwszy problem modelu SMART, ponieważ w obiegu jest co najmniej kilka wersji. Oto kilka możliwości tego, jak można SMART rozwijać. Pierwszy element w SMART, czyli S, można rozwinąć jako specific, czyli specyficzny. Cel musi być dokładnie określony, precyzyjny. Lub S może oznaczać simple, czyli to, że cel musi być jasny, prosty i zrozumiały.
M nie nastręcza problemów, ponieważ oznacza measurable, to znaczy, że cel ma być możliwy do zmierzenia, ilościowy. Gorzej jest z A. Achievable oznacza to, że cel jest do osiągnięcia, możliwy do zrealizowania, czy też po prostu realny. A to też ambitny, to znaczy taki, który wymaga od pracowników pewnego wysiłku. Chodzi o to, żeby nie był zbyt prosty, zbyt oczywisty, czy też zbyt łatwy do osiągnięcia. Albo actionable, czyli pracownicy mają mieć realny wpływ na jego realizację, nie może zależeć od czynników zewnętrznych i można go przełożyć na etapy oraz zadania. R oznacza albo relevant, czyli to, że cel musi być spójny z innymi celami, albo realistic, czyli że cel musi być możliwy do zrealizowania. I na koniec mamy T, które oznacza time-oriented albo time sensitive, czyli po prostu to, żeby cel był określony w czasie. Pomijając wieloznaczność, model SMART ma też drugi potencjalnie słaby punkt, mianowicie mówi o celach, które są realne oraz celach, które są ambitne, co czasami może być bardzo problematyczne, ponieważ nie są to określenia ostre. Problem pojawia się wtedy, gdy załóżmy jedna czwarta wynagrodzenia będzie zależna od osiągnięcia celu. W takim przypadku w oczach pracownika cel będzie kompletnie nierealny. Pracownik znajdzie dziesięć świetnych argumentów, żeby obniżyć pułap jego osiągnięcia. Z drugiej strony, jeśli od poziomu realizacji celu zależy jedna czwarta premii nie pracownika, lecz zarządu, wtedy zaproponowane plany najpewniej będą w oczach zarządu niewystarczająco ambitne i usłyszysz kolejne dziesięć równie świetnych argumentów, aby cel podwyższyć. Dlatego też od SMART osobiście łatwiej myśli mi się o celach, gdy są pcik, bo wiem, co i gdzie chcę osiągnąć, kiedy chciałbym, żeby to się stało i jakie wartości liczbowe określają to, czy idę w dobrym kierunku, czy też niekoniecznie. Następne zagadnienie to klasyfikacja celów. I klasyfikacji jest co najmniej kilka. Najprostsze rozróżnienie to podział ze względu na czas trwania celów, czyli mamy cele długoterminowe, średnioterminowe i krótkoterminowe. Dodatkowo możemy podzielić cele na ogólne oraz szczegółowe. Następnie mamy podział z uwagi na efekt. I w ramach tego podziału mamy cele przedmiotowe, które określają pewien stan rzeczy, na przykład wprowadzenie nowego produktu na rynek.
Cele czynnościowe, które zakładają pewne działania, na przykład w ramach kampanii reklamowej, oraz cele optymalizacyjne, które mają na celu poprawę konkretnych wskaźników. Ostatnim, który wymienię, jest podział z uwagi na poziom, którego cel dotyczy, w odwołaniu do poziomów planowania firmowego, o których mówiłem w poprzednim odcinku. Tutaj mamy cele firmowe, cele strategiczne, cele taktyczne, operacyjne oraz cele w ramach sprintu. Nadal jestem zdania, że niezależnie czy nazwiemy pozyskanie czterdziestu partnerów sprzedaży celem operacyjnym, taktycznym czy nawet strategicznym, nie jest to tak ważne jak fakt, że cel ten zrealizujemy, oczywiście przy wykorzystaniu określonych zasobów ludzkich, pieniężnych czy też czasowych. Następne zagadnienie to hierarchia celów organizacji. A więc każda organizacja ma swoje cele i działa w ramach określonej struktury czy też hierarchii. Na szczycie znajdują się cele firmowe, które określają główny kierunek działania, taki jak na przykład zwiększenie zysków, zwiększenie rentowności czy też wzrost konkurencyjności. Niżej znajdują się cele strategiczne związane na przykład z pozycjonowaniem firmy na wskazanym rynku, rozwojem produktu, czy te ukierunkowane na nawiązanie relacji z konkretną grupą klientów w ramach strategii penetracji. Na niższym poziomie znajdują się cele operacyjne, które precyzyjnie określają, jakie konkretne działania powinny zostać podjęte w danym dziale. Te z kolei możemy podzielić na cele kwartalne, czy też cele w ramach sprintu. Gdyby stworzyć schemat pokazujący cele ogólne i cele wspierające, miałby on kształt piramidy, w której na samym dole mielibyśmy wiele celi, na przykład cele w ramach sprintu, które wspierają cele operacyjne, te zaś wspierają cele strategiczne, a od nich zależy to, czy uda nam się zrealizować cel firmowy. Warto podkreślić, że na każdym poziomie cele nie tylko powinny, ale po prostu są ze sobą powiązane. Oznacza to, że realizacja celów na przykład w dziale marketingu ma nie tylko bezpośredni wpływ na osiąganie celów innych działów, ale również wspiera realizację celów strategicznych oraz celu firmowego. Dlatego też już w najbliższym odcinku opowiem Ci, czy ruch myszką w pokoju działu finansowego może wywołać burzę mózgów w dziale H R.